Nasz sąsiad.
I, i od teraz widzimy y, występ?
No nie wiem.
Jeszcze dzisiaj będziemy kolorować tęczowych przyjaciół z Rainbow Friends.
Tak. A jeśli chcecie więcej takich odcinków, jak rysujemy jakieś takie wydrukowane rzeczy, to
Ale czemu mamy rysować? Y, ale my mamy ten?
a nie wiem. A ja ten odgłos.
Ty, ty będziesz to nagrywać?
Ten odgłos z Minecrafta.
Ty będziesz to nagrywać, jak będziemy rysować?
Nie wiem, czy tak, czy nie. Ale pokażę na jednym odcinku może jak cień.
Mm.
Ale
Okej, to... Panie Eszem. O, fajerwerki.
o, dobra. A my się widzimy z kolejnym odcinku może.
Fajerwerki.
Nie, dobra, chodźmy o fajerwerki oglądać takie same. Dobra. Ja już jestem w kolejnym odcinku. Dobra, my jesteśmy już w kolejnym odcinku. To już było. Tam były tylko fajerwerki, tego nie było jeszcze. Więc nie musicie się... Um, czemu nas zbliżyło?
<clears throat>
Czemu ja w ręku trzymam łopatę normalnie i ją nabijam?
E, mamy tu iść. Wait a second.
Co to?
Ktoś przychodzi. Mam, czy...
Jezus Maria!
Jezu, czy my będziemy uciekać? Szkoda, że nie kupiłem tego miecza.
Co mu się stało? Co mu jest?
Mm.
Ale łopatą możemy go bić. O nie, pali się, trzeba ich uratować. Ale no biegnij tam.
Ale nie.
Czemu ty siedzisz w ogóle?
<laughs> Ty też siedzisz.
A czemu to jest przed naszym domem?
Czemu on nie żyje?
<laughs>
Czemu żeś nie ucieknął z tego?
Ej, no czemu... O Boże. Mamy go, a masz.
Oksana, on... My go uratowaliśmy, nic mu nie mieliśmy zrobić.
Wiem. Ej, ty kupiłeś kaczkę.
Jak kaczkę.
No kaczkę tu na półce jest.
Ona, ona tu była.
<laughs> Nie było.
Była.
A ja nie powinniśmy spać w ogóle. Gdzie jest nasza mama? Obudził się. Hejka.
Co to jest? Co ja puściłem?
Ja nie będę.
E, I co się...
Co to jest?
<laughs> Dlaczego mu się to rozwaliło?
Nie wraca. Ej, da się jeszcze wyjść na dwór? Nie.
Mm, już nie wyjdziemy.
Dobra, idę na górę.
Jeszcze nie wiemy, kto to jest. O!
Daj mi kasę, jak jest. Bo nic nie ma. O nie, zamknęli nas. Będziemy widzieć, jak się pali.
O, zamknąłem.
Ja sobie będę tu. Nie zamykaj, bo jakiś portfel może tu być. O, telewizję. Oglądamy sobie telewizję piękną. O, o.
Fuck!
<laughs> Akurat teraz musiałeś to powiedzieć.
Jakieś shadowy. <laughs> No przykro, ale mi tak... Ale pisze Shadow Creators appears all the world. Shadow! Shadow! Shadow jest z Sonika, rozumiecie?
A wiesz, gdzie niby będziemy bezpieczni?
Tutaj, na dworze.
Ale na dworze jest niebezpiecznie.
No ale przecież można wyjść na dwór. Wyszłem, jestem panem z okna. <laughs>
Za okna. Jest serio jeszcze?
Ej, on dalej płacze?
Nie wiem.
O, mogę z nim pogadać.
Podpaliłam coś.
E, nie mogę z nim.
I co teraz?
O!
Jest czy?
E, e, mamy mu wierzyć?
No wierzmy.
No dobra. Najwyżej nas zabije.
Stary, mieliśmy ci wierzyć, tak? Tu masz teraz łopatę. Boże, uśmiechnął, jak go walnęłam.
Że się pan uśmiechnął.
Nie będzie tu spał.
Fuck. Po co? Po co przyszłaś do naszego domu? Po co to uśpić? O, dzień drugi. Wow.
Jest. W końcu głupi dzień.
Wow. Ooh, make it a virus of sleeping.
Krzesła się spaliły. Tak pije.
O, Bloxy Cola.
Kola! Kola!
Moja.
Moja!
Bo, bo wyjdę wallhackiem z, z domu, jeśli mi jej nie dasz.
Ej, wiesz, że podpalił się nasz dom? Jakaś świńska kartka. Co jest za gówno?
Gdzie jest Bloxy Cola?
Czemu tu się...
Gdzie jest...
Patrz, mam boksy kolo.
Ała!
<laughs> To bije! Felek, Felek, tutaj do wody wejdź! Tu! Tutaj wejdź! <laughs> Zlep się uratował.
<laughs> Roxana! Ja tylko chciałem, Roxana, sprawdzić. Ja tylko chciałem sprawdzić, czy to atakuje. Ja, Roxana, chciałem tylko sprawdzić, czy to atakuje. Rzeczywiście to prawda, osiemdziesiąt życia. Nie opłacało się.
Ale, ale nam się piec przez mnie podpali. Ale do czego jest ta kartka?
Roxana, weź też tak.
Ej, można wyjść!
No wiem. O, w końcu se kupię coś.
Może będzie kasa.
O, kupię se mieczyk.
Jest kasa? Please.
Tam była kasa.
Jest w sklepie kasa? Nie ma.
Tak.
Tu jest mapa jakaś za dziesięć złotych.
Jest.
Patrz, y, y, czekaj, a jest tu coś tylko. No za czterdzieści złotych.
Mam kasę. Czemu to są lalki?
To ja wolę miecz. A wolę miecz. Jak ten. O. Już nie mam łopaty.
Naprawdę.
Mam mieczyk drewniany, który, który atakuje więcej niż ta łopata.
Ty głupku. Czemu nie masz łopaty?
No bo jest, no bo mam lepszy mieczyk.
Nie no, nie zdążyłam już sobie kupić coś do jedzenia. O, jest!
A można sobie tam coś kupić?
Nie, nie wiem. Dzięki. Ej, ale tu dużo pieniędzy jest. Ej, złoma! Kurde, telewizja.
O fuck!
Telewizja leci to, no dobra, nieważne już.
Mm. O nie! Stupid Shadows! <laughs> Shadows!
A jestem na dworze.
Koniec!